Jak złamałem zęba koledze. Całe wydarzenie miało miejsce w szkole podstawowej, gdzie wiadomo, było się młodym, nie do końca się rozważnie myślało, tak? Z tego co pamiętam, było to w przedziale od czwartej do szóstej klasy podstawowej, więc miałem wtedy od dziesięciu do dwunastu lat. Siedzicie na przerwie, rozmawiacie ze swoimi kolegami, jecie jakieś tam kanapeczki, czy też posiłek, jaki macie przygotowany. No i miałem w klasie takich dwóch ancymonków. Z tego co pamiętam, gadałem sobie z jednym z moich ziomeczków, jadłem sobie coś, siedziałem na dupie na korytarzu. Ten korytarz był dosyć wąski, co jest istotne w tej historii. Tutaj macie zdjęcie, jak mniej więcej wyglądał. I te dwie osoby cały czas się ganiały w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Nie no, no, ale mnie to denerwuje, jakoś tak się zdenerwowałem na to, że tak mnie to wkurzyło. No i po prostu, jak oni znowu przebiegali, to postanowiłem wyprostować nogę. Jako że to był wąski korytarz i że wytimingowałem idealnie to podstawienie nogi, no to kolega niestety się wywalił. Ale z jakim skutkiem? Gość upadł praktycznie prosto na drewnianą podłogę. Nie oszukuję, wbił się gość jedynkami w posadzkę drewnianą, czajcie to? I chyba po dzień dzisiejszy jest tam ślad po jego zębie. No i wiecie, wbił się, oczywiście ryk, tam wiecie, ja się tam jakoś poryczałem w ogóle, że nie chciałem, że niechcący. Na spokojnie chciałem wyprost- rozprostować nogi. No i a że oni biegali, no to jeden z nich się potknął, wbił się tym zębem w ziemię, miał pół zęba dorabionego u dentysty.